Cześć, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj mam dla Was filmik o ulubieńcach grudnia. Jest to dla mnie, nie ukrywam, filmik przełomowy, bo nigdy nie miałam ulubieńców danego miesiąca, ale w grudniu znalazło się kilka takich produktów, które naprawdę podbiły moje serce i które bardzo, bardzo polubiłam. No i cóż, chciałam Wam o nich opowiedzieć. Pierwszym takim produktem będzie na pewno zaskoczenie dla wielu, wielu z Was, bo jest to produkt, który już po zakupie, kiedy go kupiłam, czytałam o nim po prostu bardzo, bardzo dużo negatywnych opinii, a dla mnie on się sprawdził i naprawdę bardzo go lubię. I jest to podkład z L'Oreala Infallible, chyba tak to się czyta. W każdym bądź razie jest to podkład, który kupiłam na jakiejś promocji w Naturze, minus chyba tam 40%, dałam za niego niewiele ponad 30 zł. No i już, tak jak mówię, nie czytałam opinii, więc nałożyłam go sobie po prostu na rękę i nawet w drogerii zauważyłam, że on po prostu mega szybko ciemnieje. To było, nie wiem, z 30 sekund, jak on mi bardzo, bardzo ściemniał właśnie na ręce. Ale mimo to wybrałam sobie kolor, który wydawał mi się już po tym, jak on mi pociemniał, taki najodpowiedniejszy. No i po pierwszych testach stwierdziłam, że jest naprawdę bardzo fajny. Kryje mi wszystkie moje niedoskonałości, jest dosyć ciężki, ale jeszcze nie za ciężki, bardzo ładnie wygląda na buzi, bardzo długo też się utrzymuje i naprawdę bardzo się z nim polubiłam, bardzo mi on odpowiada. Te negatywne opinie chyba właśnie głównie biorą się z tego, że ciężko jest dobrać ten odpowiedni może kolor. No i to nie jest fajne, kiedy coś nam ciemnieje na twarzy po jakimś tam czasie, naprawdę po krótkim czasie, więc gdybyśmy dobrały ten podkład na szybko, na łapu capu, no to rzeczywiście może być efekt taki, że nie będziemy w ogóle z niego zadowolone. Ale pomijając ten minus, przyznaję, że jest to duży minus, to naprawdę polubiłam się z tym podkładem. Wolę go od Rimmel Wake Me Up, wolę go od True Match, wiem, że to są może dwa różne podkłady, ale bliżej mu na pewno do Rimmel Wake Me Up. Chociaż on nie jest w konsystencji taki, nie wiem, tłusty. Dla mnie ten Wake Me Up już był troszeczkę za tłusty. I tutaj jeszcze taka moja mała dygresja. Parę dni temu miałam okazję, poprosiłam w Sephorze o próbkę podkładu z Chanel, był to Vita Lumene. I cóż, spodziewałam się po prostu niesamowitych rezultatów, efektów wow i tak dalej, ale kiedy go przetestowałam, to była kompletna porażka. Nie kryje w ogóle, zachowuje się bardziej może jak krem BB, ale nie wiem też, jak on by się sprawdził na lato, gdzie zostawia taką mega tłustą po prostu powłokę, musiałam to wklepywać jakoś. No i w końcu skończyło się tak, że go całego zmyłam i nałożyłam właśnie L'Oreal. Więc no cóż, nie zawsze drogie znaczy bardzo dobre, a także czasami tanie, czyli na przykład taki L'Oreal po przecenie za niecałe 40 zł może okazać się super.
Więc cóż, no już o tym podkładzie koniec, nie zanudzam i przechodzę dalej. Kolejnym produktem, który naprawdę również polubiłam w grudniu, był Strobe Cream z MACa. Jest to produkt, który powinien być produktem wielozadaniowym. Możemy go nakładać na cerę jako zwykły krem. Ja go nakładam zwykle rano, no i cera zyskuje wtedy taki świeży, naturalny i efekt jest bardzo rozświetlona. Ja miałam go okazję używać na twarzach osób, wiecie, cera była taka zmęczona, bardzo taka ziemista, mało życia w niej było i faktycznie mamy ten efekt rozświetlenia, więc on dla takich cer rzeczywiście jest bardzo, bardzo fajny. Oprócz tego możemy go również stosować jako rozświetlacz do mieszania z podkładem, wiadomo. Możemy go też stosować jako punktowy rozświetlacz. Ja go tak nie stosowałam i nie widzę też, żeby to było jakieś niesamowite zastosowanie. On daje to rozświetlenie i naprawdę, kiedy wyjmiemy go z tubki, to można się przerazić, bo mamy taką mega świecącą się, wiecie, taki mega świecący się krem, ale po roztarciu to już jakoś wynika nam w skórę i mamy po prostu taki fajny efekt takiego, no, fajnego po prostu nawilżenia i rozświetlenia przy okazji. Bardzo fajny produkt, wspominałam o nim w nowościach kosmetycznych, nie zawiodłam się, cena również fajna, bo 40 zł za 30 ml. I tak jak mówiłam w tych też nowościach kosmetycznych, nie warto kupować większej pojemności, bo ta mniejsza pojemność 30 ml wychodzi nam w stosunku do tej większej o wiele taniej. Cóż, kolejny produkt to będzie mój pędzel do makijażu, mój nowy pędzel do makijażu, jest to Kabuki i jest to pędzel z MACa, dostałam go od mojego mężusia kochanego na gwiazdkę i już jest on ulubieńcem moim, powiem Wam szczerze, naprawdę jest to świetny, świetny pędzel. To jest numerek 182, w życiu nie dałabym za niego tylu pieniędzy, ale skoro jest to prezent, no to cóż, wybrzydzać nie będę, wiadomo. No i tak, ja go używam oczywiście do nakładania pudru i powiem Wam, to co pisze producent jest naprawdę tutaj świętą prawdą. Zwykle kiedy nakładałam puder innymi pędzlami, a zwykle używałam takiego różowego pędzla z Real Techniques, to musiałam dać chwilę jakby temu pudrowi, żeby on, wiecie, tam się scalił z tym podkładem i żebym już miała jedną warstwę, a nie żebym wyglądała, jakby ktoś mi tam, wiecie, mąką troszeczkę sypnął. Ale ten pędzel powoduje to, że od razu ta skóra jest taka, no nie wiem, aksamitna, ten podkład i ten puder, od razu wszystko się, wiecie, spaja, scala i mamy bardzo, bardzo fajny efekt. Ja go również używam do nakładania bronzera, bo jakiś czas temu kupiłam bronzer z MACa, też Wam już o nim wspominałam, Matte Bronze.
Taki ciemny bronzer, którym owszem, nie można sobie zrobić krzywdy, ale ja próbowałam nakładać go jakimiś różnymi pędzlami i po prostu nie umiałam nabrać odpowiedniej ilości kosmetyku na ten pędzel. I potem działo to, co się działo, czyli powstała mi taka jedna po prostu, wiecie, warstwa, jakaś skorupa, przez którą nie dało się przebić, więc musiałam oczywiście czymś ten bronzer zdrapywać, a to już nie było takie fajne. I dopiero ten właśnie pędzel sprawił to, że ja mogę odpowiednią ilość tego bronzera nabrać, że ja go naprawdę nabieram, że ja widzę go na twarzy i jest on naprawdę bardzo, bardzo fajny. Tak więc nie wiem, czy to tak ma być właśnie, że wiecie, kupujemy bronzer i od razu <laughs> kupujemy pędzel, ale w każdym razie, no, ja w sumie używam chyba tego bronzera dzięki temu pędzlowi, bo tak tam się pewnie wkurzała i tyle. No i cóż, taka typowa pielęgnacja. Mój ulubiony na zimę krem do rąk to jest krem marki Bliss. On jest bodajże do kupienia w Douglasie. Ja go w każdym bądź razie dostałam na urodziny, to jeszcze było w sierpniu od mojej koleżanki Ani, która mieszka w Anglii i stamtąd właśnie mi go przysłała. W sierpniu wiadomo, troszeczkę go tylko używałam, nie za dużo, bo no, ja nie potrzebuję ogólnie kremów do rąk jakoś specjalnie w lecie, czy nawet na jesień. Ogólnie rzecz biorąc, ja nie lubię kremów do rąk, one mnie wkurzają, wkurza mnie to, że mam jakąś taką tłustą powłokę, że nie mogę, wiecie, wziąć długopisu i czegoś napisać, bo muszę czekać, aż to się wchłonie, ale ten krem jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny. Pachnie po prostu przecudownie. Wystarczy dosyć niewielka ilość na pokrycie całych dłoni. Pięknie właśnie się też wsiąka po prostu. Także no wystarczy, no nie wiem, no chwilę mu trzeba dać, ale jednak nie zostawia takiej tłustej powłoki i ja jestem z niego mega zadowolona, więc Ania, jeśli teraz przyjedzie znowu do Polski, to muszę ją poprosić o ten krem. Tak, żeby mi go tam kupiła. No i cóż, i jeszcze zostaje mi szampon do włosów, który chciałam Wam pokazać. Używałam różnych szamponów do włosów, różnych ziołowych. Ja mam ogólnie ten problem z włosami, że przetłuszczają mi się. Oczywiście końcówki mi się nie przetłuszczają, a wręcz są wysuszone, no bo są jasne, ale tutaj góra bardzo mi się przetłuszcza. No i tak jak mówię, używam różnych tam jakichś ziołowych, już takich, wiecie, delikatniejszych, tak mi się wydawało, szamponów. No ale po drugim, no kiedy myłam, nie wiem, w poniedziałek włosy, no to wtorek, zwykle myję wieczorem, więc myłam w poniedziałek wieczorem, we wtorek jeszcze było ok, w środę te włosy już nie były takie fajne. Teraz wiadomo, jest zima, nakładamy czapki, szaliki, więc wszystko mi się elektryzowało. No i tak w końcu postanowiłam, że kupię szampon Alterra.
Jest to szampon, który już kiedyś używałam, kiedy była u mnie koleżanka, spała u mnie, miała właśnie ten szampon, był bardzo fajny. No i postanowiłam, że go sobie kupię. Ten szampon po promocji kosztował, na promocji kosztował jakieś, nie wiem, 5-6 zł chyba. Ja mam akurat chroniący kolor włosów. No i ja go bardzo, bardzo lubię. Włosy są w końcu w miarę, no wiecie, nie są suche jakieś, wysuszone, ale są po prostu takie, jak powinny być. Kiedy ja wcześniej myłam jakimiś innymi szamponami włosy, no to było tak, że ja sobie je wiadomo umyłam, wysuszyłam i potem ja je zwykle prostuję. Więc kiedy ja je prostowałam, już czułam po prostu, jak mam taką, wiecie, niefajną, tłustą powłokę, a potem szamponie tak nie ma. Więc te 2 dni mam całkowicie z głowy, nawet kiedy się uprę i kiedy użyję jeszcze szamponu suchego, no to trzeci dzień również mogą sobie chodzić z takimi włosami i nie muszę ich myć tak bardzo często. Tak więc cóż, to są moi wszyscy ulubieńcy miesiąca. Każdy z nich Wam polecam, chociaż wiadomo, pewnie nie dla każdego z Was się sprawdzą, ale bardzo, bardzo je lubię, polubiłam i życzę sobie w tym nowym roku, żeby było więcej takich ulubieńców miesiąca. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego i pa pa!